A dzisiaj odcinek z nad Wisły i dalsze rozgryzanie Psalmu dwudziestego trzeciego. Więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem. Słowo daje dziś wersję espresso jednowątkowo, krótko i na temat. Pan jest moim pasterzem, niczego mnie nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach, prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Urodzinowo przyjechałem sobie nad spacer, na spacer nad Wisłę i tak sobie właśnie rozmyślam, dlaczego nad wodą mogę odpocząć. Woda jako symbol życia, woda, bez której nie ma życia, woda, która obmywa, woda, która oczyszcza. To wszystko mamy w Jezusie, w Duchu Świętym. Ale wiecie, jest też coś takiego pięknego, że woda się nie męczy. Woda się nie męczy, rzeka się nie męczy, ocean się nie męczy. Gdy położę się na wodzie, woda mnie uniesie. I jest coś takiego pięknego, że ta siła wody orzeźwia moją duszę. Nawet jeszcze niekoniecznie <laughs> zaczerpnę łyka, co może tutaj niekoniecznie byłoby wskazane, ale jest coś pięknego w obrazie wody, co, co dodaje siłę. I, i gdy patrzymy na wodę, popatrzcie sobie trochę razem ze mną, to to po prostu przywraca siłę, rozszerza może perspektywę. Także Bogu dzięki za Jego słowo, za Jego pomysł. Tyle na dziś. Pomóż nam, Duchu Święty, to ogarnąć. Jeśli podobało Wam się to nagranie, zachwyćcie się Bogiem, który napisał Psalm dwudziesty trzeci. Eee, udostępnij je, zostaw komentarz. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.